Dlaczego pomimo usilnych prób czasem nie udaje Ci się zmanifestować tego, czego pragniesz, albo udaje Ci się manifestować tylko niektóre rzeczy, na przykład tylko jakieś małe rzeczy, nic nieznaczące rzeczy, a tych dużych nie? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na te pytania. Jeżeli chcesz mieć dostęp do całego nagrania tego podcastu, to zapraszam Cię do dołączenia do grona patronów. Dzięki temu trafisz do specjalnej grupy dla osób, które będą miały po prostu dostęp do wszystkich podcastów w całości. Oczywiście subskrybuj kanał, daj łapkę w górę i co? Jedziemy. Przede wszystkim jest jedna rzecz, która bardzo, bardzo mocno stopuje, wręcz zabija manifestację. I jest to pytanie, uwaga, jak? Pytanie jak jest zabójcze. To jest pytanie, którego nie należy sobie nigdy zadawać, jeżeli chcesz sobie coś zmanifestować, zwłaszcza coś bardzo, bardzo dużego. Dlaczego? Żeby to wyjaśnić, może wrócę do... Yy, przypomnę nam jeszcze, na czym polega w ogóle manifestowanie, na czym polega spotykanie się naszych intencji z, z rzeczywistością, z naszym doświadczeniem. Zazwyczaj jest tak, oprócz tego, że wszyscy jesteśmy połączeni, że wszyscy jesteśmy jednością, tudzież jak fizyka kwantowa woli mówić, wszyscy jesteśmy um, <clears throat> w tym samym polu, który, które jest określane jako pole miłości. I chodzimy sobie po tym polu różnymi ścieżkami. Najczęściej jest tak, że przez większość życia chodzimy tymi samymi ścieżkami, utartymi szlakami. Dlaczego? Dlatego, że wibracyjnie cały czas odtwarzamy te same schematy. Bardzo często schematy z naszej przeszłości. Nasze wydarzenia z naszego czasem dzieciństwa czy z wcześniejszych lat ukształtowały sposób, w jaki czujemy się na co dzień, a to, jak się czujemy, jest indykatorem wibracji, w których jesteśmy. To jest trochę tak, jakby codziennie wracać z pracy do domu tą samą ścieżką i się denerwować, że na tej drodze nie ma żadnego fajnego warzywniaka. No gościu, tak? Czy gościuwo, chcesz yy, znaleźć jakiś fajny warzywniak? Pójdź inną drogą, pójdź inną trasą, wybierz inne doświadczenie. I jeżeli my stawiamy sobie, mamy naszą intencję i stawiamy sobie pytanie, jak, jak to się wydarzy, jak, wiecie, mamy czasem, okej, intencję pod tytułem, o, chciałabym kogoś poznać, albo chciałabym określoną sumę pieniędzy, ale jak miałoby się to stać, kiedy pracuję w takiej firmie, gdzie są ograniczone zarobki, albo jest taka sytuacja w kraju, albo coś tam, albo sroś tam, albo cokolwiek innego.
My się odwołujemy cały czas energetycznie i mentalnie i wibracyjnie do naszej przeszłości, bo próbujemy na bazie tego, co znamy, znaleźć drogę do tego nowego, znaleźć rozwiązanie, znaleźć ścieżkę, którą, która nas będzie prowadzić. <clears throat> Natomiast, kochani, to tak nie działa. Pytanie jak, jeżeli chodzi o wibracje, jeżeli chodzi o manifestowanie, możemy naprawdę wyrzucić ze swojego słownika. Ponieważ żeby zmanifestowało się w naszym doświadczeniu coś, co jest zupełnie różne od naszej przeszłości, nie możemy próbować rozwiązać tego metodami, które znamy. Musimy z nich wyjść. I co najważniejsze, w ogóle nie potrzebujemy się zastanawiać, w jaki sposób się to stanie, w jaki sposób w naszym doświadczeniu pojawi się to, czego sobie życzymy, to, czego chcemy, to, na co się nastrajamy. Wszechświat, pole kwantowe, twoje wyższe ja, nazwij sobie to jak chcesz, albo nie nazywaj sobie tego wcale, ale ta większa część ciebie, która nadal jest w tobie żywa, to, z czego pochodzisz, zna najszybszy, najłatwiejszy, najbardziej spójny z tobą, najbardziej dostępny od ręki sposób na to, żeby ta, to ta y, intencja zmanifestowała się po prostu w twoim doświadczeniu. Więc pozbądź się tego pytania. Bardzo często jest tak, i może to już w ogóle obserwujesz w swoim życiu, próbując, czy nie, nawet nie próbując, tylko skutecznie manifestując sobie różne rzeczy, że masz jakąś intencję, zapomnisz o niej i nagle bang, ona się pojawia w najmniej spodziewany sposób, w najmniej oczekiwanych okolicznościach. Nagle dostajesz to, czego chciałeś. I ten sposób, w jaki to się pojawiło w twoim życiu, on w pewnym stopniu albo całkowicie wykracza poza takie, poza twoje myślenie. Jakby nie wpadłbyś czy nie wpadłabyś na to, że to się może wydarzyć w taki sposób. I oczywiście bardzo często jest tak, że to jakby absorbuje do tego doświadczenia rzeczy, które znamy. <clears throat> Bliskich ludzi, znajomych znajomych, miejsca, które znamy, ale nie potrafilibyśmy sami stworzyć takiej, takiej mapy, żeby do tego dojść. Nie musimy się tym zajmować. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna odnośnie tego jak, odnośnie tego pytania, które chcę, żebyście wyrzucili ze swojego słownika teraz, to jest to, że jeżeli zastanawiamy się jak, jak może się nam zmanifestować coś, co, czego pragniemy, To czy zastanawiamy się nad tym świadomie, czy podświadomie, gdzieś to w nas po prostu tkwi, to co robimy ze sobą energetycznie? Wprowadzamy stres do organizmu, wprowadzamy element kontroli do organizmu, wprowadzamy element obciążenia, odpowiedzialności na nas. A jeżeli wprowadzamy te wszystkie elementy, zwłaszcza stres, poczucie spięcia, poczucie, że muszę teraz jakby to rozkminić, muszę wszystko przygotować, muszę w pewien sposób wyryć pazurami tą ścieżkę od do, od intencji do spełnienia, to w jaką wibrację wchodzimy? W wibrację nie ma tego, muszę walczyć o to, muszę się starać, <clears throat> muszę ciężko pracować na coś. No a trochę już wiemy na temat tego, jak działa prawo przyciągania i wiemy, że jest to wibracja zupełnie inna niż wibracja pod tytułem o jak fajnie, że to już jest. O Jezu, jak super po prostu, że to się wydarzyło w taki fantastyczny sposób. Wow, jak fajnie jest komuś opowiedzieć o tym, że to już się zmanifestowało. To są dwie zupełnie różne wibracje, a doświadczamy rzeczy, które są wibracyjnie zgodne z tym, w czym jesteśmy w danym momencie, w danym momencie wysyłania intencji, w czym jesteśmy dzisiaj, w czym, w czym będziemy jutro. Bardzo, bardzo ważna rzecz, jedna z najważniejszych. Wyrzucić pytanie jak ze swojego słownika. I wiem ze swojego doświadczenia, że naprawdę bardzo często, kiedy mam klarowną intencję, <laughs> ja się czasem śmieję, że to jest taka intencja z dupy, że naprawdę nie mam bladego pojęcia, jakby miało się to zrealizować. I to najlepiej szybko. To mówię to sobie, jestem tego świadoma. Nie wiem, jak to się stanie, ale wiem, że to tak dokładnie ma być. I zamknięty rozdział. Jakby to moja praca nad manifestacją jest w tym momencie zamknięta. Zajmuję się swoją codziennością, staram się zrobić wszystko, żeby być w jak najwyższych wibracjach i czuć się jak najlepiej. I manifestacja przychodzi wtedy sama. Bez mojego walczenia o to. Bo jeżeli jesteśmy na co dzień połączeni z polem <laughs> tym kwantowym, którego jesteśmy częścią, czy jesteśmy właśnie połączeni ze wszechświatem, czy ze swoim wyższym ja, mówię, to są tylko nazwy, tylko nazwy, których każdy jakby może sobie używać świadomie, bo będą z nim rezonować. Jeżeli jesteśmy z tym połączeni, to w zasadzie jest tak, że możemy być totalnie wyluzowani, ponieważ rzeczy będą do nas naturalnie przychodzić, będą się naturalnie, mówię, jak dywan rozwijać przed nami w naszym doświadczeniu. Krok za krokiem i nie musimy kontrolować tego, co będzie za metr, za dwa metry, za pięć metrów na, na, na tej ścieżce, którą idziemy. To się wszystko Możemy być naprawdę wyluzowani, bo to wszystko jest. Te wszystkie potencjały, one non-stop wibrują, one non-stop jakby czekają tylko i wyłącznie na spotkanie z nami. I to przyjdzie, mówię, z najszybszego, najbardziej dostępnego, najbardziej pod ręką, najbardziej spójnego z tobą, najbardziej wygodnego źródła.